Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli przy tym faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i Jerozolimy. A była w nim moc pańska, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś ludzie, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc z powodu tłumu w żaden sposób przynieść go, wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: Któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa? Któż może odpuszczać grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: Co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: Mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: Przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Chrystusie bracia i siostry, zapewne znamy słowa miłe, słowa przyjazne, słowa, które radują serce, ale jednocześnie znamy i słowa nieprzyjazne, słowa niemiłe, słowa, które mogą i zranić, a może i zabić.
I być może jednym z najbardziej atrakcyjnych słów dla każdego z nas jest nasze własne imię. Bo wyobraźmy sobie, że gdzieś tam jesteśmy w tłumie i ktoś woła do nas po imieniu. To tak jakby wydobywał nas z tej anonimowej masy, ofiarując swoją uwagę, może i przyjaźń, a może i miłość. <clears throat> I pierwszym, który wezwał nas po imieniu, jest Bóg. Najpierw wezwał nas po imieniu w akcie stwórczym, wezwał nas do istnienia, a następnie na Chrzcie Świętym każdego z nas wezwał po imieniu i powiedział: Tereso, Barbaro, Zbigniewie, Józefie, bądź świętym, bądź doskonałym. I od tego momentu, od Chrztu Świętego, Bóg nieustannie przypomina nam o tym naszym wielkim, wspaniałym powołaniu, byśmy to powołanie realizowali w codziennym naszym życiu. Ale ciekawa rzecz. Człowiek, można powiedzieć, wyspecjalizował się od samego początku w uciekaniu od Boga, od Jego głosu, od tego powołania do szczęścia, do świętości. Bo zauważcie, już Adam i Ewa uciekli od Boga, kiedy usłyszeli Jego głos, a więc uciekli od tego powołania do świętości, do szczęścia. Kain ucieka przed Bogiem, kiedy słyszy Jego głos. Współmieszkańcy Noego śmieją się wręcz ze Słowa Bożego. Judasz ucieka nocą od Chrystusa. Tej samej nocy inni apostołowie uciekli, zostawili go samego. A ile razy ja uciekałem od Boga, od tego powołania do świętości i może zbyt długo czekałem, by do tego Boga powrócić. Ale Bóg tak łatwo nie daje za wygraną. I może czasami wydaje nam się, że to my tak bardzo trudzimy się, by tego Boga odnaleźć. Może czasami wydaje nam się, że my już Boga chwyciliśmy za nogi. Ale tak naprawdę to Bóg jest tym, który wychodzi na spotkanie człowieka, na poszukiwanie człowieka. Przecież On wyszedł na poszukiwanie Adama, Kaina, Mojżesza gdzieś tam na pustyni, Piotra i Jana nad jeziorem Genezaret i dzisiaj wychodzi na drogi naszego życia, na poszukiwanie każdego z nas i mówi: bądź świętym, bądź doskonałym.
I drodzy, świętym nikt się nie rodzi, ale świętość wykuwa się w codziennym trudzie, w codziennej pracy. Ale drodzy, my w tym trudzie, w tej pracy nie jesteśmy sami. No bo skoro Bóg powołuje nas do świętości, daje również moc, siłę, byśmy tę świętość zrealizowali. Co więcej, przecież święci są wśród nas. Jakże często my sami mówimy, ta kobieta to święta kobieta. Sama wychowała 5 dzieci, a jeszcze ma czas na to, by codziennie być w kościele, by innym pomagać. Albo jakże często mówimy, ten kapłan, ten ksiądz to święty ksiądz. On jest zawsze dla drugiego człowieka, zawsze zatroskany o dobro drugiego człowieka. Zatem może zrodzić się pytanie, dobrze, czym wobec tego jest świętość? Czy to jest przywilej, na przykład kapłanów, sióstr zakonnych? A może to jest kwestia rutyny, jakiegoś ćwiczenia? Otóż, drodzy, świętość to nic innego jak to wierne kroczenie drogą wskazaną przez Chrystusa, drogą Bożych błogosławieństw, Bożych przykazań, drogą Chrystusowej Ewangelii. I najkrótszą drogą do świętości jest miłość. Świętość to nic innego, jak to wierne, uczciwe służenie Bogu i człowiekowi. Kiedyś święty Antoni Pustelnik, który, wiecie, słynął z bardzo takiego surowego stylu życia, usłyszał wewnętrzny głos. Antoni, ty nie jesteś tak święty, jak pewien szewc z Aleksandrii. Antoni następnego dnia rankiem wyruszył do Aleksandrii, by odnaleźć tego szewca. Kiedy go odnalazł, stawia mu pytanie: powiedz mi, na czym polega tajemnica twojej świętości? A ten szewc z taką pokorą mówi: no ja nic nadzwyczajnego nie czynię. Ja rano wstaję, modlę się za siebie, za rodzinę, za całe miasto. Później cały dzień rzetelnie pracuję. Staram się dochować terminów, nie przeklinam, nie upijam się. Ja po prostu pragnę wiernie, uczciwie służyć Bogu i człowiekowi.
I oto cała tajemnica świętości. Wiernie, uczciwie służyć Bogu i człowiekowi jako kapłan, jako zakonnik, jako matka rodziny, ojciec rodziny, człowiek starszy czy młodszy. Pięknie o świętości zawsze nauczał, mówił święty papież Jan XXIII. On powiedział krótko, być świętym to być otwartym na Boga. Co to znaczy? No wyobraźmy sobie, że Bóg to słońce, moja dusza to pokój. Co ja muszę zrobić, by promienie słoneczne dostały się do pokoju? No muszę rozsunąć, prawda, zasłony, firany, żaluzje, może okiennice, otworzyć szeroko okno i wtedy owszem, promienie słoneczne dostaną się do tego pokoju, napełnią go światłem, ciepłem. Podobnie i ze świętością. Ja muszę rozsunąć zasłony moich grzechów, nałogów, przyzwyczajeń, otworzyć szeroko moje serce, by Bóg napełnił je swoim światłem, swoją łaską. I drodzy, są trzy cechy człowieka otwartego na Boga, a więc tego, który świętość w życiu realizuje. I każdy z nas, na przykład wieczorem, podczas rachunku sumienia, będzie mógł zapytać siebie, czy realizował świętość, czy też nie. Po pierwsze, człowiek otwarty na Boga to człowiek głodny wartości duchowych. Co to znaczy? To znaczy człowiek, który stara się być coraz to lepszy, coraz to doskonalszy. A człowiek zamknięty na Boga to człowiek syty duchowo. Jemu już nic nie potrzeba, zawsze mówi, oby wszyscy byli tacy jak ja. Ja to w zasadzie już z butami mogę iść do nieba. I pięknie tę prawdę obrazuje Chrystus w przypowieści o celniku i faryzeuszu. Otóż przychodzi celnik do świątyni. Gdzieś tam może za filarem klęka, bije się w piersi, mówi: Panie Boże, grzesznym jestem człowiekiem, daj mi moc, siłę, bym był lepszym człowiekiem. Przychodzi również i faryzeusz. Ten się nigdzie nie zatrzymuje, idzie prosto przed ołtarz, staje dumny i mówi: no Panie, ale ci się udałem. Ty to masz szczęście, że masz takiego sługę jak ja. Jedynie, Panie, to ja dziękuję, że nie jestem taki o jak ten tam.
I kto odszedł usprawiedliwiony? Celnik. To jest ten człowiek głodny wartości duchowych. I drodzy, iluż takich faryzeuszy żyje pośród nas, może i w naszych rodzinach, którzy może krzywdzą innych ludzi, Bogiem się nie przejmują, nie przejmują się Bożymi przykazaniami, no a powiedzieć im, słuchaj, są rekolekcje. Może byś poszedł do kościoła, do spowiedzi. Odpowie, a po co? A co ja podpaliłem kogoś? Zabiłem? Niech idą ci, którzy grzeszą, ja tam grzechów nie mam. Jasiu z pierwszej B. Taki poziom jego wiary i wiedzy religijnej. Druga cecha człowieka otwartego na Boga, a więc tego, który realizuje świętość. Człowiek otwarty na Boga to człowiek, który nie liczy zbytnio na własne siły moralno-duchowe, ale on ufa Bogu, w Bogu nadzieję pokłada, wierzy w Boże miłosierdzie. Człowiek zamknięty na Boga ufa tylko sobie. On sam wszystko może, nawet się zbawić. I człowiek otwarty na Boga, on widzi swoje grzechy, błędy, ale on ufa w Boże miłosierdzie. Ten człowiek drży, lęka się, by go nic od Boga nie oddzieliło. Ale jeżeli już upadnie, szybko wstaje, wraca do Boga, bo wie, że Bóg jest tym Ojcem miłosiernym, przebaczającym. I tutaj wspaniałym przykładem jest chociażby święty Paweł, który zawsze mówił, powtarzał, odczuwam w sobie tę walkę między starym a nowym człowiekiem. Ale mówił, wierzę, że Bóg mnie nie zostawi, pomoże, bym był dobrym. Natomiast człowiek zamknięty na Boga, kiedy upada, grzeszy, popada w rozpacz, zniechęcenie, bo on liczył tylko na siebie. Nie ufał Bogu. I tutaj przykładem jest Judasz. Jemu zabrakło też tylko wiary w Boże miłosierdzie. I drodzy, znowu, iluż żyje pośród nas takich, którzy może upadli, zgrzeszyli, popadli w nałogi, myśleli, że tam szczęście znajdą, a znaleźli wyrzuty sumienia. I może już od lat w ogóle nie spowiadają się, bo nie wierzą, że Bóg może im wybaczyć.
I ostatnia cecha, może najważniejsza, człowieka otwartego na Boga, a więc tego, który realizuje świętość. Człowiek otwarty na Boga to ten, który wszystko, co czyni, czyni z miłości do Boga i do człowieka. A człowiek zamknięty na Boga wszystko, co czyni, czyni z miłości do siebie, z własnego egoizmu, by pokazać się przed innymi, by wszyscy mówili, jakiś ty dobry, jakiś ty wspaniały, a ileś ty dobra czynisz, i chodzi wtedy dumny jak paw. Ale kiedy zabraknie oklasków, podziwu, załamuje się. Świat już dla niego się skończył. I drodzy, jeżeli my w ten sposób pojmiemy świętość, ona będzie możliwa do zrealizowania przez każdego z nas. Więcej wam powiem. Jesteście świętymi ludźmi, czyli świętość realizujecie. No bo zauważcie, jesteście głodni wartości duchowych, czyli chcecie być lepsi, doskonalsi. Dlatego tu jesteście w tej świątyni. Korzystacie z rekolekcji. Wierzycie w Boże miłosierdzie. Dlatego korzystacie z sakramentu pokuty. I daj nam Boże, byśmy wszystko, co czynimy, czynili z miłości do Boga i do człowieka. I na koniec, drodzy, błogosławiony Kaspar Stangassinger, redemptorysta, umierając miał 28 lat, wychowawca młodzieży. Uwielbiał wędrówki po górach, ale jednocześnie zatapiał się na modlitwie przed Najświętszym Sakramentem, rozważał Pismo Święte i on miał wspaniałą dewizę życiową. On ciągle powtarzał: ja chcę, ja mogę i ja muszę zostać świętym. I drodzy, niech to również stanie się i naszą dewizą życiową. Nieustannie powtarzajmy: ja chcę, ja mogę, ja muszę zostać świętym. Amen.